Witajcie kochani na moim kanale, a dzisiaj dla Was przygotowałem oto taki pakiecik. Mamy z takich większych, grubszych zdrapek cztery, czyli dwadzieścia pięć razy trzy, trzydzieści razy jeden, do tego jest dwadzieścia razy jeden i po dziesięć złotych widzę tutaj pięć sztuk, jak i trzy zdrapeczki po pięć złotych. To jest kanał o zdrapkach, dlatego się nie dziwcie, że je będę drapał za chwilę. O to właśnie tutaj chodzi. To co widzu, jak jesteś tutaj nowy, przez przypadek oglądasz ten film, nie zapomnij o subskrypcji, o dzwoneczku, napisz komentarz. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. A dlaczego? Choćby dlatego, że jesteśmy w fazie konkursu, czyli mój kanał dąży do tysiąca subów i, i z tej okazji oto jest konkurs, czyli dziesięć procent z tych oto tutaj zdrapeczek do tysiąca złotych idzie do słoika, a potem zostanie wylosowane, jak osiągniemy tysiąc subskrypcji, nie? No. To jest ten powód, dlatego, dlaczego warto załapać się, żeby być właśnie w tych tysiącach subskrybentów, nie? Zapraszam Cię uprzejmie do tego, a ja nie będę już dłużej tutaj opowiadał. Zabieramy się do drapania i zaczniemy od zdrapeczek za pięć złotych, jak zawsze od najmniejszej wartości. Tutaj te trzy mamy takie fajne, też ładnie wygląda. No to co? Zdrapka dwadzieścia sześć, Mega Pens na tropie kasy. Zdrapaczek któryś tam z kolei, jaki tam zrobiłem. Ale ładnie widać. Super, no to jedziemy. dwadzieścia trzy, sześć. I to są nasze wygrywające liczby, a do tego mamy na dole <clears throat> trzy, dwie dwójki, siedemnaście, cztery i osiem, jak i dwadzieścia sześć, jeden, dwadzieścia cztery, o numer dwa i trzydzieści jeden. Zdrapeczka odpada na lewą stronę. Następnie jest Vegas i w kole fortuny mamy dwadzieścia dwa. Jest dwadzieścia dwa, czyli to jest nasza pierwsza wygrana. Zdrapeczka za pięć złotych. Zaraz odkryjemy, co jest tutaj pod nią. Następnie mamy liczbę dwadzieścia siedem, po lewej mamy siedem, a u góry dwie cytrynki, czyli szansa na cytrynę, tu szansa na garnek była, księżyc nie, diament nie.
Chęci narobiła zdrapeczka, ale nie. I pod dwadzieścia dwa mamy pięć złotych. Jest to elegancko, zdrapeczka ląduje automatycznie na prawej stronie. A na koniec ta oto premia miła. Zobaczcie, jak się tutaj odkrywa elegancko ona. Zobaczmy, co mamy. I musimy mieć tutaj dwa albo trzy identyczne symbole. Dobra, siedemnaście. Troszeczkę powiększę, żeby było lepiej widać. I mamy tak, wygrywające liczby. Ok. Przyzwoicie od, odkryłem te liczby czyściutko, sto procent. Super. Sprawdzamy. I mamy tak, pod spodem pierwsza liczba jest czterdzieści, to jest bardzo wysoko, do tego dwadzieścia cztery, to jest taki obok. trzydzieści cztery również za wysoko, jedenaście już lepiej. dziewięć jeszcze nie pasuje, trzy za nisko, trzydzieści pięć jest za wysoko, dwadzieścia sześć tu gdzieś po środku taki. Następnie mamy osiemnaście liczbę, jak i trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, czternaście, dwa, trzydzieści osiem to jest bardzo wysoko. Nie, już myślałem, że to wejdzie. I tutaj nie ma oczywiście nic, dobra. Czyli wszystko jasne. Też elegancka zdrapka. Lubię takie fajne zdrapeczki zdrapywać. I mamy wygrywające liczby. Dobra. Następnie mamy trzydzieści siedem, jest to pierwsza odkryta liczba, dwadzieścia trzy do tego, dwadzieścia sześć i jest czterdzieści pięć, kochani. Mamy drugą wygraną. I o to chodzi w tej zabawie. Następnie mamy czternaście. Pod spodem sprawdźmy, co mamy. Dwie trójeczki, osiem liczba, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, dobra, czterdzieści trzy to jest troszeczkę za nisko. Tu jest o numer czterdzieści, dwie czwórki, a następnie ok, sześć, dalej zdrapujemy i dwie jedynki. Dobra, to co? czterdzieści pięć liczba dała nam. Sprawdzamy i mamy wygrane dziesięć złotych. To jest cudownie. Ok. Naprawdę na dobry rok.
dwanaście szans, do tego dwa bonusy i jest od razu. Oj, podniosłem za wysoko. W trzeciej grze mamy dziesięć, dziesięć, czyli to jest dziesięć złotych. Czyli trzecia zdrapeczka z wygraną i to jest bardzo elegancko. Ok, my drapiemy dalej. Oj, tutaj stówka się pokazała. Ale tak szybko jak się pokazała, to i znikła. I trzy gry na dole. Dobra. I na samym dole dwie premie i bonus. Ok. Dziesiątka. Cudownie, naprawdę. Ale to się odkrywa elegancko. Z numerem sześć. Ok, i pierwsza liczba mamy pięć, jest to obok. Jak i osiem, jeden, dwadzieścia trzy, czterdzieści, dwie trójki. Ok, szesnaście, dwa, krąży, krąży, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem. Dalej drapiemy. I trzydzieści, dwie jedynki i trzydzieści siedem. Ok. I od razu zdrapujemy wygrywające liczby, a pierwszą liczbą, jaką jest wydrapaną w naszych liczbach, to jest dziewięć, dwie czwórki, symbol czterdzieści trzy, osiem, do tego dziewiętnaście, dwanaście i czterdzieści osiem. Sami widzicie, wszystko obok, obok. czterdzieści siedem, dwadzieścia osiem. Sprawdzam, sprawdzam, trzydzieści pięć, dwie jedynki i też oboczek był i dwadzieścia trzy. Ok, milionerów z numerem. Jaki to był numerek? jedenaście. Sprawdźmy, co się tu chowa. I mamy tak. O, tu masa jest mocna. Oj, oj, oj. Aż cofa rękę. Dobra. Mamy to. I pierwszą liczbą, jaką wydrapaliśmy, to jest jeden. Następnie mamy trzydzieści siedem, czterdzieści cztery, osiemnaście i osiem. A niżej siedemnaście i jest to następna wygrana, czyli czwarta. Czwarta wygrana i to jest bardzo elegancko.
I mamy tak, trzydzieści, następnie czterdzieści jeden, dwie jedynki i dwadzieścia dziewięć. Ok. Trzecia linia. Oj, tutaj pojechałem mocno. dziewiętnaście, czternaście i czterdzieści siedem. Nie ma takiej liczby, dycha. I trzydzieści dziewięć. Następnie mamy następnie niżej dwadzieścia pięć, do tego piętnaście, trzy i trzydzieści jeden. A na samym dole mamy tak trzynaście, do tego dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, nie widzę, i, i dwanaście zamyka peleton. To co, gdzie jest ta nasza siedemnastka? I tu mamy, uwaga, dwadzieścia złotych. M M. Mam nadzieję, że niczego nie przeoczyłem. Ok. Czwarta zdrapka na prawą. Zdrapeczki. Hmm. Którą by tu wziąć? Weźmiemy tą po lewej, czyli z numerem dziesięć. Czyli świąteczne odliczanie z numerem dziesięć. Czas zacząć. I mamy tak. W pierwszym okienku aniołek. Ok. Tu jest renifer i łyżwa. Następnie pola. Dzwonek i lizak, kominek. Dobra, czapka, piernik, stroik, kula, jak i świeca. A na samym dole mamy tak lód, choinkę, tu jest ciuchcia i okienko dwadzieścia cztery. W tym okienku chyba jeszcze mi się nie udało trafić nigdy. A z tych trzech weźmiemy sobie tę tutaj. I od razu bierzemy się za odkrywanie naszych liczb szczęśliwych. Ok. I wygrywające liczby mamy tak. szesnaście się zaczęło, dziesięć, osiem, dwadzieścia trzy obok, dwadzieścia sześć, nie widzę, piętnaście, również nie, sześć. Drapiemy dalej, pięć, jaki trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa, do tego trzy, cztery, trzynaście i trzydzieści dwa. A ostatnia linia daje nam siedem, osiemnaście, dwanaście i czternaście. Dobra. Przechodzimy do symboli, a w nich musimy znaleźć identyczne właśnie takie symboliki. Jak widać, wszystko różne. To co gra trzecia. I tutaj odkrywamy no, niskie liczby, to jest dobrze. sześćdziesiąt. Dobra. No, teraz już wysokie idą. pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, dwa miliony, sześćdziesiąt wchodzi do gry, dwa miliony wchodzi do gry. Tu połączenie, zobaczcie. I tu połączenie. I decydujące okienko sto pięćdziesiąt. Czyli tu mamy, czyli ósemka ma w sobie takie oto symbole. Gwiazdka i tu jest skrzat. Następnie jest prezent, czyli ósemka, gdzie ona jest? Nie ósemka, tylko osiem zdrapka numer i okienko sześć dało nam prezencik. I to jest bardzo fajnie. Cieszę się bardzo z tego. Jak i dwanaście, trzynaście. Czyli to jest nasza już, która? Piąta zdrapka, która dała nam cokolwiek wygrać. I na dole mamy jeszcze okienka do otwarcia. Dobra. I tu jest bałwan. E, tu się wstrzymam. To co? Widzowie. Odkrywamy, no. Co tu gadać? dwadzieścia pięć i okienko na dole M M. Czyli piąta zdrapka na prawo. Ale to jeszcze nie koniec. Nam została jeszcze jedna zdrapka do otwarcia z numerem dziewięć. I mamy tak, drugie okno bałwanek, choinka, czapka, skrzat, kurtka, jak i jedenastka. Oj, skupia coś na moją rękę.
Dobra. I liczba szesnaście, dzwonek, dwadzieścia, trąbka. Następnie ostatnie cztery pola na dole do otwarcia. Zdrapeczka na lewą stronę. No. I dzisiaj troszeczkę lepiej nam się udało wydrapać tutaj w tych zdrapeczkach. To jest elegancko. To co widzę. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Hej, do następnego razu.